Małżena, czy dziecko się już zesrało?
Tak, pielucha jest pełna.
No to nakładaj na stół, póki jeszcze świeże, nareszcie się najemy.
Czekaj, może ja ugotuję.
Dobra, to ugotuj gówno, a ja po cebulę i czosnek pójdę. I po inne przyprawy.
Okej.
Mamo, co robisz?
Gotuję gówno. Masz, spróbuj, nabierzesz sił.
Ale on jeszcze jest nieugotowany.
A, no tak, zapomniałam. Co ja bym bez ciebie zrobiła, synu? Za 15 minut będzie gotowe już.
Za 15? No dobra. Tato, co robisz?
Gotuje gówno twoja mama, a ja tutaj przyprawy szukam, czosnek, cebula. A widziałeś może córkę naszą?
Przecież ona nie żyje od 3 lat.
Codziennie o tym zapominam.
Gówno jest już gotowe. Jeszcze ciepłe.
Nakładaj.
Jestem głodny.
Przecież mama ugotowała gówno. Zaraz je nałożę, uspokój się, pierdoło jebana.
<laughs> Aleś ten twój tata zabawny, jak mnie podrywał, to też był taki, ale teraz już mniej. No dobrze, to i co, gówno z sosem czy gówno z czosnkiem, z serem czy grzybami?
Ja bym sobie zjadł gówno tak same, bez niczego, nawet bez talerza.